Wszyscy pragniemy miłości i chcemy ją odwzajemniać. Bez względu na to, czy jesteśmy singlami, w związku czy w małżeństwie. Miłość jest czymś, czego wszyscy łakniemy i za czym tęsknimy w naszym życiu. Na swojej drodze spotykamy różnych ludzi i czasami zdarza się, że czujemy do kogoś nieodparte przyciąganie. To tak, jakby działał magnes, który nas do tej osoby kieruje. Możemy myśleć o niej bez przerwy, a serce może nam szybciej bić w jej obecności. Ale jak rozpoznać, czy ta osoba jest tą, którą Bóg dla nas przeznaczył? Łatwo jest dać się ponieść uczuciom zakochania i pożądania, ale jako chrześcijanie wiemy, że w relacji chodzi o coś więcej niż tylko o połączenie fizyczne czy emocjonalne. Wierzymy, że Bóg ma plan na nasze życie, a to obejmuje także nasze relacje. Gdy Bóg chce, abyśmy byli z kimś, pewne rzeczy się wydarzą, których nie możemy ignorować. Dziś chcę podzielić się z wami trzema kluczowymi aspektami, które ujawniają się, gdy Bóg chce, abyśmy byli z kimś. Pomogą nam one rozpoznać, czy osoba, z którą jesteśmy, jest dla nas właściwa. Zatem, jeśli jesteś singlem i zastanawiasz się, czy ta wyjątkowa osoba jest tą jedyną, lub jeśli jesteś w związku i nie wiesz, czy podążasz właściwą ścieżką, to przesłanie jest dla ciebie. Po pierwsze, odczuwasz głęboki spokój. Poszukiwanie miłości może być frustrujące i zniechęcające, a poczucie, że nie możemy jej znaleźć, może nas przytłaczać. Możemy mieć za sobą rozczarowania i złamane serca, które budzą w nas niepewność co do przyszłości. Ale jeśli zaufamy Bożemu planowi na nasze życie, znajdziemy nadzieję i spokój, wiedząc, że On ma dla nas kogoś wyjątkowego. Gdy w relacji odczuwamy głęboki spokój, to znak, że podążamy właściwą drogą. Nie będziemy odczuwać niepokoju czy niepewności co do przyszłości, lecz raczej spokój i zadowolenie. Ten spokój wynika z przekonania, że jesteśmy we właściwym miejscu, we właściwym czasie, z właściwą osobą. Jeśli jeszcze nie odnalazłeś tego głębokiego spokoju, nie trać nadziei. Boży czas jest idealny, a On wie, czego potrzebujemy lepiej niż my sami. Wciąż Mu ufaj, a On poprowadzi cię do właściwej osoby we właściwym czasie. Jednym ze sposobów na pielęgnowanie tego spokoju jest spędzanie czasu z Bogiem na modlitwie i refleksji. Proś Go, aby cię prowadził w twoich relacjach i pomógł ci rozpoznać, czy dana osoba jest dla ciebie właściwa. Szukaj Jego woli, a nie tylko swoich pragnień i zaufaj, że On poprowadzi cię we właściwym kierunku. Pamiętaj, Boży spokój nie zależy od naszych okoliczności ani od ludzi w naszym życiu. To pokój, który przekracza wszelkie rozumienie i wypływa z naszej relacji z Jezusem Chrystusem. Bez względu na to, co dzieje się w naszych relacjach, możemy znaleźć w nim pocieszenie i bezpieczeństwo. Zatem jeśli czujesz się zniechęcony lub masz złamane serce w poszukiwaniu miłości, nie poddawaj się.
Bóg ma plan na twoje życie i chce, abyś doświadczył radości i spokoju, które wypływają z bycia z właściwą osobą. Nie trać nadziei i ufaj Mu, a On poprowadzi cię do historii miłosnej, którą napisał specjalnie dla ciebie. W liście do Filipian cztery siedem czytamy: A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Ten werset przypomina nam, że Boży pokój jest ponad nasze rozumienie, ale jest dostępny dla nas poprzez naszą relację z Jezusem Chrystusem. Po drugie, macie wspólne poczucie celu. Jako ludzie mamy naturalną potrzebę, aby czuć, że nasze życie ma znaczenie i cel. W związku ważne jest, abyśmy czuli, że dążymy do czegoś większego niż my sami. Dlatego też wspólne poczucie celu jest tak ważne. Kiedy jesteśmy z właściwą osobą, czujemy, że pracujemy nad wspólnym celem lub misją. To poczucie celu nada naszemu związkowi kierunek i znaczenie. Bez względu na to, czy jest to związane z naszą karierą, rodziną czy wiarą, wspólne poczucie celu może być siłą napędową naszego związku. Ważne jest, aby zauważyć, że to poczucie celu niekoniecznie oznacza, że musimy mieć te same cele czy aspiracje. Chodzi raczej o wspólną wizję naszego życia i naszego związku. Chodzi o to, aby móc się wspierać i zachęcać, gdy pracujemy nad naszymi indywidualnymi celami i celami, które dzielimy jako para. W księdze Amosa trzy trzy czytamy: Czy dwóch może iść razem, jeśli się nie umówili? Biblia przypomina nam, że musimy być zgodni z osobą, z którą jesteśmy, jeśli chcemy iść razem do przodu. Oznacza to wspólne poczucie celu i wspólną wizję naszego życia. Gdy dążymy do czegoś większego niż my sami, może to nas do siebie zbliżyć i pomóc nam przetrwać burze, które napotykamy. Jeśli obecnie czujesz się zagubiony lub niepewny w swoim związku, poświęć trochę czasu na refleksję nad waszym wspólnym poczuciem celu. Czy czujesz, że dążycie do czegoś większego niż wy sami? Czy macie wspólną wizję waszego życia? Jeśli nie, może to czas, aby szczerze i otwarcie porozmawiać z partnerem o tym, czego oboje oczekujecie od waszego związku. Pamiętaj, Bóg ma plan na twoje życie i chce, abyś był z kimś, kto podziela twoje wartości i twoją wizję przyszłości. Zaufaj Jego czasowi i Jego planowi, a On poprowadzi cię do właściwej osoby, która jest przeznaczona, aby iść z tobą przez życie. Po trzecie, wydobywacie z siebie to, co najlepsze. Nie ma nic lepszego niż bycie z kimś, kto wydobywa z nas to, co najlepsze. Czujesz, że się rozwijasz i zmieniasz, gdy jesteś z właściwą osobą. Będziecie się wzajemnie inspirować do bycia najlepszą wersją siebie i będziecie sobie pomagać przezwyciężać słabości. Ważne jest, aby zauważyć, że wydobywanie z siebie tego, co najlepsze, nie oznacza, że będziecie idealni. Nadal będziecie mieć swoje wady i problemy, ale będziecie mieć obok siebie kogoś, kto kocha was takimi, jakimi jesteście i zachęca was do bycia najlepszą wersją siebie.
W pierwszym liście do Tesaloniczan pięć jedenaście czytamy: Dlatego zachęcajcie się nawzajem i budujcie jeden drugiego, jak to też czynicie. Ten werset przypomina nam, jak ważne jest wzajemne zachęcanie i wspieranie się. Gdy jesteśmy w związku z kimś, mamy możliwość budowania siebie nawzajem i pomagania sobie w osiągnięciu pełnego potencjału. Możemy być dla siebie największymi kibicami, świętując nawzajem swoje sukcesy i wspierając się w trudnych chwilach. Gdy jesteś w związku z kimś, kto wydobywa z ciebie to, co najlepsze, odczuwasz głębokie poczucie wdzięczności i docenienia. Będziesz wdzięczny za to, jak ta osoba pomogła ci się rozwinąć i stać się lepszym człowiekiem, i będziesz chciał zrobić to samo dla niej. Jeśli obecnie czujesz się zniechęcony lub masz złamane serce, pamiętaj, że Bóg ma plan na twoje życie. On chce, abyś był z kimś, kto wydobywa z ciebie to, co najlepsze i wspiera cię w twojej podróży. Nie zadowalaj się czymś mniej wartościowym, niż na to zasługujesz. Zaufaj Bożemu czasowi i Jego planowi, a On poprowadzi cię do osoby, która jest przeznaczona, aby być twoim partnerem i kibicem. Ważne jest, aby pamiętać, że wydobywanie z siebie tego, co najlepsze, to gra zespołowa. Jeśli chcesz być z kimś, kto wydobywa z ciebie to, co najlepsze, musisz być gotowy zrobić to samo dla tej osoby. Bądź wspierający, zachęcający i kochający, a stworzycie związek, który wydobędzie z was to, co najlepsze. Podsumowując, ważne jest, aby pamiętać, że jeśli chodzi o relacje, Boża wola powinna być zawsze naszym priorytetem. Możemy mieć własne pragnienia i plany, ale ostatecznie to Bóg wie, co jest dla nas najlepsze. On zna pragnienia twojego serca i chce cię poprowadzić do osoby, która jest przeznaczona, aby być twoim partnerem i towarzyszem w życiu. Nie trać nadziei i nie zadowalaj się czymś mniej wartościowym, niż na to zasługujesz. Zaufaj Bożemu czasowi i Jego planowi, a On poprowadzi cię do właściwej osoby we właściwym czasie. W końcu możemy zaufać Bożym obietnicom i Jego wierności. W Księdze Przypowieści szesnaście trzy czytamy: Powierz Panu swoje sprawy, a twoje zamiary zostaną urzeczywistnione. Jeśli powierzymy Bogu nasze relacje i nasze pragnienia, On zrealizuje nasze plany i poprowadzi nas do satysfakcjonującego i radosnego życia. Zatem zachęcam cię dzisiaj, bez względu na to, czy jesteś singlem, w związku czy gdzieś pomiędzy, abyś przede wszystkim szukał Bożej woli. Zaufaj Jego planowi, a On wyprostuje twoją ścieżkę. Nie trać nadziei i nigdy nie zapominaj, że Bóg cię kocha, ponieważ jesteś Jego dzieckiem. Amen.